Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale Sentino Fenomen, Prod Manute Official Video. Widzę, mamy szesnastą trzydzieści w momencie nagrywania, wy to widzicie koło osiemnastej, podał to na YouTube, wydaje mi się koło chyba czternastej albo piętnastej. Mamy teledysk nowy od Sentino. E, bardzo szybko, tak naprawdę, bardzo szybki powrót tak naprawdę po płycie, już kolejny numer od Sentino, bo płyta nie wiem ile, bo jest dwa tygodnie temu max, więc generalnie tempo narzucone jest bardzo tak naprawdę wysokie. Zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to płynie, jak to wygląda. Klasycznie zostawcie suba, lajka i komentarz, jak jeszcze tego nie robicie. Wjeżdżamy w to, widzowie. Sentino, Fenomen, Prod Manute, Official Video. Let's go, nie ma co więcej gadać. Sprawdzimy sobie, jak to wszystko wygląda i widzę, z, z tego co widzę, chyba jest normalny teledysk, a nie jakiś tam, wiecie, mashup posklejany, jak na przykład na numerze z Fagatą, więc wjeżdżamy w to, let's go. Okej. Mugo.
Dupy z Nikaragui, Marbella jak Laklin. W łapie mam karabin, w każdym uchu karaty.
Uuu.
L V trainer zielony, banknoty też zielone.
To ja tego nie znam? Ty, dobra, już, już teraz tripuję, bo ja tyle tych się nasłuchałem, tyle tych snippetów Sentino, stary, tyle unreleased rzeczy, że, jak, że ja już, stary, nie wiem, czy ja coś słuchałem, czy nie. Ale mam wrażenie, że ja to słyszałem już kiedyś. Czekaj.
W każdym uchu karaty, L V trainer zielony, banknoty też zielone. Pytam obce, czego chce, Kingston to to fenomen.
Jak to będzie re refren fenomen, fenomen, to to słyszałem, kurwa. Dobra, top dziesięć ferii, dobra, sobie posłucham i tak. Zobaczymy sobie teledysk, jak wygląda.
Fenomen, fenomen, fenomen.
<laughs> Dobra, ja wiem, co to jest. Dobra, już to taki Sentino fanbaza. Nie, ale to chyba nie jest snippet właśnie. Mi się wydaje, że to było, stary, na dominacji genetycznej Alvareza Pałuckiego. Tak mi się wydaje, stary. Jeśli mówię źle, to mnie poprawcie w komentarzu teraz, ale wydaje mi się, że to jest numer z dominacji, ge dominacji genetycznej Alvareza Pałuckiego numer. A ja to sprawdzałem na streamie cały ten album. Okej, top dziesięć faili na Twitch, nie? Ale dobra, whatever, słuchamy, zobaczymy sobie, jak teledysk wygląda.
To fenomen. Fenomen, fenomen, fenomen. Fenomen, fenomen, fenomen. Fenomen, fenomen, fenomen. Kingston to to fenomen. Mieszkanie na północy mam, jedne na południu mam.
Pamiętam, że chyba gadałem, że to jest jeden z moich ulubionych kawałków na tym projekcie, bo pamiętam, że wtedy miałem duży problem do tego, że po prostu te kawałki były bardzo słabo zmiksowane, a ten wybijał się tym, że miał w miarę taki normalny clean mix i fajnie się tego słuchało. Wydaje mi się, że tak mówiłem wtedy. Nie wiem do końca, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że tak było.
Kingston to to fenomen. Mieszkanie na północy mam, jedne
Ale dobra, to wy jesteście debile niektórzy, bo wczoraj ludzie, jak miałem streama z Ocucho White Widow na Twitchu, pisali mi tak: ej stary, sprawdzaj nowego Sentino jutro, nowy Sentino wlatuje, będzie nowy Sentino, a ja miałem takie, no dobra, spoko, wjeżdżam w to i nagrywam, stary. To co, ci ludzie nie wiedzieli, że sprawdzałem dominację genetyczną Alvareza Pałuckiego na streamie? Żółta kartka, widzowie, dla was, widać, że nie śledzicie na bieżąco, nie?
Kingston to to fenomen. Mieszkanie na północy mam, jedne na południu mam. Myślę o Paryżu, żeby gościć jak francuski pan. Pierwszy arrondissement, oliński suite za koło, nie P L N. Nadal w Marbelli robię silikonów selekcję. Nic do ich rapu nie mam, żyję w innym świecie. Chcę dwa miliony euro w dwa pięć, a nie wciągać koks w toalecie.
Ej. Ej, dobra, ale... Ale tak dawno tego nie słyszałem, że aż kurwa mam wrażenie, jakby słuchał to pierwszy raz, wiesz o co chodzi? Odświeżenie tak zwane umysłu.
Mam, żyję w innym świecie. Chcę dwa miliony euro w dwa pięć, a nie wciągać koks w toalecie. Za płytę płacą więcej niż idiotom za katalog.
Ej.
Codziennie na zakupach jestem chory, jestem nał. Jak wstałem, odzyskałem siebie, straciłem przyjaciół. W nawiasach mówiąc, robię swoje z dala od kreatur.
Ej.
Przez ponad dwa lata życie mi dojebało wszystko.
Ta, on tak snapuje ten flow na tym numerze, pamiętam ten numer, że właśnie ja mega się jarałem stare, że on tak snapuje właśnie na tej melodii flow, nie? Jakby flow wise, pamiętam, że ten kawałek mówiłem, że props, nie za flow, bo te flow jest dobre w chuj.
Robię swoje z dala od kreatur. Przez ponad dwa lata życie mi dojebało wszystkim. Tyle smutku miałem, że się odechciało pić dzień. Kuciskałem z nizin z każdym małym nikim. Chodzę w AirPodsach Pro Max, jakbym łaził z nausznikiem. Nie chcę słyszeć tych wypocin białych durni już.
Ej!
Ich burzy słów i ból.
Nie chcę słyszeć już wypocin tych białych durni znów, to o mnie? W sumie jestem biały, jestem durniem. Wrzucam swoje wypociny na temat muzyki. Ja pierdolę. Smutne.
Nie chcę słyszeć tych wypocin białych durni już. Ich burzy słów i bóle dup tych półmózgów.
Ej.
Dupy z Nikaragui.
Ale nie, to nie o mnie, bo ja nie mam bólu, bólu dupy, ja rozumiem. I jakby wspieram Sento, jego twórczość, więc to nie o mnie, to o jakichś innych zjebach.
Ich burzy słów i bóle dup tych półmózgów. Dupy z Nikaragui, Marbella jak lakrem.
Nagły.
W łapie mam karabin, w każdym uchu karaty.
Ej.
L V trainer zielony, banknoty też zielone. Pytam obca czego chce, Kingston to to fenomen.
Fenomen.
Fenomen, fenomen, fenomen.
Ej. Ten refren bangla, ja nie wiem, czy to jest poprawiony mix, co na płycie był, ale wydaje mi się, że ten numer akurat miał dobrą jakość.
Fenomen, fenomen, fenomen. Fenomen, fenomen, fenomen. Kingston to to fenomen. Jedna chata dla rodziny, w drugiej studio z biurem. W trzecie miejsce na asystentki za grubym dupskiem.
Ej.
Ja mieszam lód z
Diabeł jak emotka, nie? Grube dupsko, ej, ale bym chciał mieć taką sekretarkę, stary. Wiesz o co chodzi? Jakbym miał swoją jakąś księgową, kurwa, co by tak ubierała się, stary, e, wiesz o co chodzi? Obciśle dla mnie, nie? Bro. Ej, to jest taki king mój chyba, wiesz o co chodzi? Ludzie mają fantazje seksualne, to jest coś, co mnie jara, nie wiem czy was też, ale to jest coś, co odpala w mojej głowie jakiś bodziec, nie? For, jakby for some reason.
syropem. W trzecie miejsce na asystentki za grubym dupskiem. Ja mieszam lód z syropem, w kubku styropianowym. Ruchanie czyjejś kurwy mam w planie czteroplanowym.
<laughs>
Ja jestem ogier, nie śpieszy mi się udowadniać. Ona ma się też z moim statusem utożsamiać.
Ej.
Wysoka liga, nie ta becz.
Poskładane są dobre, nie? Poskładane są dobre w tym numerze.
Ona ma się też z moim statusem utożsamiać. Wysoka liga, nie ta beczka raków, reszta łaków.
Ej.
Sentino gwiazda, tak jak Netanyahu. Dupy z Nikaragui, Marbella jak lakry. W łapie mam karabin, w każdym uchu karaty.
Ej.
L V trainer zielone, banknoty też zielone. Pytam obca, czego chce, King Sento to fenomen. Fenomen, fenomen, fenomen.
Fenomen, fenomen, fenomen.
Fenomen, fenomen, fenomen.
To mi się podoba w tym momencie, jak ten fenomen wjeżdża ten taki... Jak on to powiedzieć, kurwa? Ta, ten taki... Taki kontrast e, między barwą głosu, wiesz o co chodzi? Że on jednak wjeżdża na tym wysokim głosie w miarę i jest ta przemiana, jest druga ścieżka dołożona na niskim głosie. Zajebiście to gra ze sobą według mnie.
Fenomen, fenomen. Fenomen, fenomen, fenomen. Fenomen, fenomen, fenomen. King Sento to fenomen.
No King Sento to fenomen, no kurwa, to raczej prosta piła, nie? Fajne to. Ale bez sensu, bo jeszcze słyszałem kiedyś, nie? Dobra widzowie, nigdy więcej e, słuchania snippetów na streamie Sentino, ale to nawet nie jest snippet, stary, przecież to wyszło dawno temu na tym, nie? Na spodku. Na sto procent tak było, stary, jakby ja nie tripuję, jakby jestem przekonany, że to już kiedyś słyszałem. Jakby, o. Co jest? Ty, pliki cookies mnie podsłuchują chyba, chłopie, czekaj. E, to była dominacja genetyczna. Fenomen, no jest.
Nadal w Marbelli robię city.
Stary numer, dobra, ale i tak wam to wrzucę, widzowie, to sobie poglądacie, jak się pobujałem, czy coś pogadałem. Ale pozdro, nie będę wam zajmował więcej czasu dzisiaj. Wielkie pozdro, widzowie, miłego dzionka wam życzę, miłego wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie, spełniajcie się, wielka miłość i spełniajcie marzenia. It's all love. <laughs> Ale top dziesięć faili wyszło, nie? Ale to przez was, wy mi pisali, żebym sprawdził, no właśnie.